Przede wszystkim to witam surowe AlterMMO. E, to, co chciałem pokazać na tym filmie, to są e, zmiany, które chcą wprowadzić e, w Diablo cztery w najbliższym czasie. Natomiast to są zmiany, które no, są bardzo rozwleczone w czasie, w praktyce. To znaczy e, niektóre z tych zmian, a właściwie to bym tak na oko powiedział, że z połowa tych zmian pojawi się dopiero w drugim sezonie. A jak wiecie, sezony trwają po trzy miesiące. Pierwszy sezon ma wystartować w drugiej połowie lipca, więc to jeszcze jest z miesiąc co najmniej. Więc najwcześniej tych zmian, niektórych, możemy się spodziewać za cztery miesiące. I, i z takich głównych zmian, bo generalnie był oczywiście stream Blizzarda, natomiast to wszystko zawsze można później w skrócie sobie przeczytać. Z takich głównych zmian, no to są te Nightmare Dungeony, które dostaną buffa, jeśli chodzi o zdobywane doświadczenie tam, bo chcą tak jakby uwypuklić to, że to jest endgame i, i, i żeby to było opłacalne. Co ciekawe, teraz te wszystkie pieczęcie w Diablo cztery działają w ten sposób, że jak sobie je użyjecie, no to musicie później iść gdzieś tam na piechotę do tego dungeona, który, do którego ta pieczęć była przypisana. Natomiast teraz będzie to działało tak jak e, ala taki scroll, to znaczy użyjecie tej pieczęci i od razu będziecie mieli teleport do tego dungeona, dzięki czemu wiecie, chociaż jedna rzecz z takich właściwie nic nieznaczących rzeczy, e, które nie wpływają tak jakby na rozwój waszego bohatera, czyli w tym przypadku po prostu biegnięcie do tego dungeona, no to zostanie pominięte, więc to jest bardzo spoko zmiana według mnie. I tutaj jeszcze jest jedna ciekawostka, po prostu jak skończycie jedną pieczęć z dungeonem, to będziecie mogli użyć od razu kolejnej pieczęci, żeby od razu wskoczyć do kolejnego dungeona. Także będzie można sobie lecieć dungeonek za dungeonkiem, za dungeonkiem, za dungeonkiem, nie? To jest e, bardzo w sumie spoko opcja. E, chcą... E, a, właśnie. Druidzi w ogóle mieli buga. Był taki bug u druidów e, do tej pory, że nie wypadały im wszystkie unikaty, które miały wypaść, unik- e, które miały wypaść właśnie dla druida. I problem był taki, że wypadały druidom unikaty dla barbarzyńcy. E, I teraz oni to naprawiają e, i, i będzie to naprawione jeszcze przed sezonem pierwszym. Tak samo te sigile, to też e, te pieczęcie też będą jeszcze naprawione przed sezonem pierwszym, więc spoko. Poza tym jest tutaj taki materiał, te, te kryształki, maksimum, maksimum było dziesięć tysięcy, chcą to zwiększyć, planują to jakoś zwiększyć i, i chcą to zwiększyć przed sezonem pierwszym. W praktyce, wiecie, wydaje się, że to jest błahy problem, ale, ale przy takiej liczbie graczy możliwe, że, że, że te limity tutaj no, mogą być jakieś problematyczne w jakiś tam sposób i, i być może no jest to bardziej inwazyjna zmiana niż się wydaje na pierwszy rzut oka, aczkolwiek powinna być w teorii banalna, nie? Natomiast super zmianą, dziękuję Sipsok za dwadzieścia pięć miesięcy z Prime'a, E, dziękuję bardzo. Natomiast super zmiana, chyba najlepsza, jaka została ogłoszona. Otóż, widzowie, jeśli ktoś odkrył tereny na jednej postaci i odkrył ołtarze Lilith, to one zostaną odblokowane też dla następnych bohaterów. I o ile tak jakby w obrębie jednego sezonu, w tym przypadku naszego presezonu, to, to tak działało, poza odkrywaniem obszaru, tutaj mówię o ołtarzach Lilith, tak teraz na przykład będzie to działało tak, że jak odkryjecie sobie obszar na jednej postaci i stworzycie kolejną, to te obszary będą odkryte. Ołtarze Lilith już działały na kolejnej postaci. Natomiast w sezonie pierwszym nie będziecie musieli tych ołtarzy robić jeszcze raz. Eee, tutaj jest to napisane. Tak, że w sezonie pierwszym nie będzie trzeba Renown Objectives jeszcze raz wykonywać, co jest zajebiste, bo no ołtarze Lilith, wiecie, to nie jest nic pasjonującego. Ja przyznam szczerze, że generalnie zostały mi ołtarze Lilith w jednym regionie do znalezienia i robiłem to tak, że odpalałem sobie na przykład y, jakiś wywiadzik albo podkaścik o krypto, no i jazda, nie? Z interaktywną mapką, no i lecisz po tych ołtarzach. Nic takiego, wiecie, spoko odmurzenie, ale tak jakby w praktyce, jeśli chcesz się skupić na samej rozgrywce, no to nudy, no. No jakby nie ma sensu robić po prostu tego za każdym razem. Raz można się przelecieć, później mech. Więc to jest super zmiana. Co ciekawe, do Diablo się zbliża jeszcze patch, który będzie tam chyba miał kilka giga bodajże. Zaraz to znajdę, bo tutaj to jest wymienione. Diablo cztery. Co ciekawe, pojawił się też, pojawiły się statystyki, że zdecydowana większość ludzi jeszcze nie przeszła kampanii fabularnej. To jest interesujące, że aż taki duży procent casuali jest tej gry, albo tak słaba jest ta fabuła, że ludziom się nawet nie chciało tego skończyć. No bo nie zapominajmy, że są, że są dwie możliwości. Możliwe, że, że aż tak, tak fabuła ich zanudziła. To, to niekoniecznie znaczy, że się delektują tym nie wiadomo jak. Natomiast w praktyce, jeśli na przykład się nie skupicie stricte na tej fabule, no to faktycznie tu was dungeonek od, jakoś odciągnie, tu was piwniczka odciągnie, tu was jakiś poboczny questik odciągnie i, i na to schodzi, nie? Eee, więc tak jakby dużo jest tu możliwości, jak dla mnie to ta statystyka w sumie nic nie mówi w praktyce. Eee, pojawiła się też informacja o disconnectach. Jeśli ktoś dostanie disconnecta, to automatycznie użyje mu się Scroll of Escape do miasta. I przyznam szczerze, jakby ktoś był na czacie i powiedział mi, jak to działało w Diablo dwa, czy jak na przykład e, graliście sobie i wcisnęliście szybko Alt F cztery, to wasza postać automatycznie wracała do miasta, bo ja rozumiem, że w praktyce tak to tutaj będzie można abuzować, to znaczy masz postać na H C, I wiecie, coś idzie nie po waszej myśli i wciskasz Alt F cztery instant yy, i, i, i możesz wrócić do miasta. Natomiast no, prościej by było też w, w, tak jakby użyć tego Scroll of Escape z tego e, okna wyboru. E, natomiast e, no ciekawy jestem. Chyba zawsze po włączeniu gry na nowo się w mieście było. Ciekawe to jest dla mnie. Ciekawe to jest. W sensie ja zawsze myślałem, że to H C to jest takie bardzo hardkorowe, to znaczy yy, mnie na przykład szczerze mówiąc zaskoczył nawet Scroll of Escape w Diablo cztery, bo myślałem, że takie rzeczy nie istnieją na H C-ku, że możesz sobie, wiecie, coś idzie nie po myśli, wybierasz, otwierasz sobie tą rozetkę tutaj i wybierasz Scroll of Escape. Ja, ja grałem raz na H C w Path of Exile i to było wszystko, więc yy, wydaje się, że no okej, nie? Tak jakby tutaj nie jest dodawana żadna przewaga e, dla, dla graczy H C i nie jest to mniej hardkorowe, bo i tak mogli korzystać po prostu z wyboru Scroll of Escape, no a dodatkowo jeśli dostaną disconnecta, no to też ich tam wróci. E, co wiecie, patrząc na to, ile, ile takich rzeczy było, e, w przypadku pewnie nowego sezonu znowu mogą się pojawić jakieś problemy z serwerami, no to spoko opcja, bo zginąć, kurczę, z powodu disconnecta czy ogromnego laga to nie jest nic przyjemnego, tak szczerze mówiąc, więc chyba też zmiana na plus generalnie. E, I była jeszcze jedna zmiana, o której chciałem powiedzieć. Nowa kosmetyka dostępna w item shopie. Nie, no, żartuję, to nie o to mi chodziło. E, Upcoming Gem Changes. Otóż gemy będą wrzucone do e, stasza z materiałami. To jest też, wydaje się, spoko zmiana, prawda? E, bo no, po prostu zajmowało to dużo miejsca w equipmencie, a teraz bodajże będzie to chyba tutaj wrzucone, jeśli się nie mylę. Natomiast e, no, jeszcze może im się zmienić troszkę postrzeganie tego. E, I chyba była jeszcze jedna ciekawostka, widzowie. E, otóż jak ktoś jest e, na przykład cierpi na brak kontentu w Diablo cztery, to może zająć się śledzeniem krowiego poziomu, bo pojawiają się już poszlaki pewne, możecie sobie zobaczyć na Wowheadzie i gracze po prostu um, no, prowadzą śledztwo. Powstał cały Discord, który, w którym mogą ludzie się dzielić swoimi spostrzeżeniami i co? I są po prostu na tropie, nie? I zobaczymy, czy to jest tylko trollowanko ze strony twórców gry, czy faktycznie jakiś krowi poziom jest gdzieś ukryty. I to chyba tyle z takich nowości, tak mi się wydaje. Tu są hotfixy z dwóch dni przed. Tyle, tyle. Także tak to wygląda. No. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam, Surowe AlterMMO i zapraszam na główny kanał jak coś.